Witam Państwa bardzo serdecznie. Tematem naszego dzisiejszego spotkania będzie prezentacja, w jaki sposób naostrzyć łańcuch pilarki, będąc w lesie. Potrzebny nam jest pilnik. Najlepiej by było, gdyby pilniczek miał tutaj pokazane kąty. Trochę to widać, czyli jeden kąt trzydzieści stopni i drugi kąt dwadzieścia pięć stopni. Zaraz Państwu pokażemy, w jaki sposób te kąty tutaj dokładać. I teraz tak, w zależności od tego, czy mamy do czynienia z łańcuchem, który jest pełnym dłutem, i tutaj jest akurat łańcuch pełny dłuto, ponieważ jest on taki zaostrzony. O tu właśnie tak jak o, kolega pokazuje. Łańcuchy, które są, i tutaj wykorzystujemy ten kąt dwudziestu pięciu stopni. Natomiast dla łańcuchów, które są właśnie zaokrąglone w tym miejscu, to, to jest pół dłuto i wtedy wykorzystujemy trzydzieści stopni ten kąt <clears throat> natarcia. Ostrzymy w ten sposób, że <clears throat> przykładamy po prostu pilniczek i przykładamy właśnie tutaj dwadzieścia pięć stopni, czyli te dwadzieścia pięć stopni musi się zgrać z linią łańcucha, z prowadnicą. I wykonujemy dwa trzy ruchy od siebie, delikatnie obracając pilniczek. O tak jak tutaj to widzimy. Czyli obracamy pilniczek, dwa trzy ruchy, trzymamy tu i trzymamy z drugiej strony. I tak każdego następnego zęba. Przykładamy dwadzieścia pięć stopni. OK. I dwa trzy ruchy. I tylko kręcimy delikatnie pilniczkiem. Obracamy go po prostu o pół obrotu. I następny ząbek. Czyli zadanie dosyć proste. I teraz tak. Yy, przelatujemy wszystkie zęby, bo te zęby są co drugi. Jeden jest w jedną stronę, czyli w tą stronę, a drugi jest w drugą. Żeby można było naostrzyć z drugiej strony, czyli ten ząb ostrzymy tak, a ten ząb ostrzymy w drugą stronę. I wykonujemy ten sam ruch, tylko po prostu przykładając z drugiej strony, też przykładając właśnie dwadzieścia pięć stopni. O, w ten sposób. I każdy ząbek dwa trzy razy i cały łańcuch jest w ten sposób, cały łańcuch w ten sposób ostrzymy. Także dziękujemy bardzo.